O, mamy kaczki. Ktoś już dał im chyba jeść i są głodne, albo karmy nie ma w ogóle. Patrzcie, jak fajnie, ojej jest. Ale fajnie. Wystraszyły się. Idę na cypel. O S P sprawdzają łączność. No i tutaj uchwyt ładnie kaczek jest. Piękne słoneczno, kochani. <clears throat> Troszkę jest ludzi, znaczy minimalnie dzieciaki mają po drugiej stronie to swoje Eldorado pod tymi daszkami, huśtawkami, na linie zjazd. A tu mamy samolot, który na Okęcie leci. Wiaterek jest chłodny, no niestety, czapkę mam na uszy naciągniętą.